Siemanko, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym... Sorry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z TNT Run. Tak! Strasznie laguje. Może uda mi się zrobić, żeby spadł, ale w to wątpię. A ona? Nie. Oni już spadli. Dobra, gra się zaczyna za 30 sekund. To nie będę robił cieni, bo... Ha, spadł, jest! Jest, udało się. <laughs> Mam taki dziwny czarny skin. Spadaj, spadaj stąd, no spadaj. No ja cię kręcę, no spadnij. Dobra, gra się zaraz zacznie. Zaczęła się. Za 8 minut to może będzie dzisiaj taki krótszy odcineczek. Lepiej skakać wam powiem, bo jeszcze <clears throat> zostaje pole. Patrzcie, ile jest za... Dopiero się zaczęło. No w miarę jeszcze dużo nawet. Już tak nie grałem na tym serwerze. Może raz, ale szybko spadłem. Ja z nim się tylko utrzymuję, naprawdę. Bo to jest dwuwarstwowe, tak z tego co widzę. Nie! Och no! Spadłem, ale tu jest bardzo dużo zaraz miejsca do skakania. Zaraz też spadnie. Ewentualnie będę miał trzecie miejsce. Może czwarte? Doskoczę? Tak, udało się. Już tu się cienko zaczyna robić, no i spadłem. Szkoda, że nie piszę, który byłem. Jeden, drugi. No, szkoda, że nie piszę. Dobra, tu mamy minigame. Tu mamy parkour, wam taki króciutki pokażę. No. <laughs> Zwaliłem. No. No. I tu jest taki fajny nawet parkour, można poparkurzyć. No ale przecież to jest odcinek TNT. Zaczynajmy. Fajny wither, fajny szkielet, fajny zombie. Zombie chyba taki najdziwniejszy według mnie. Ale tu w las, ale nie mogę. To tu. To ja idę tu. Ona cały czas trwa. A tu? Czy to też jest raining? No to tu chodźcie, no. Problem.
Można kogoś spróbować zwalić niżej, ale wątpię, żeby mi się to udało. Mogę sam siebie zwalić, no ale po co? Bym szybciej przegrał. Ale laguje. Nie, to użyjmy komendy hub, bo to się dopiero później zaczyna. Spawn. Będzie ta komenda czy nie? Lobby. <laughs> Już komend mi brakuje. Dobra, to spadniemy. Jeszcze raz wejdziemy na tą samą. Mam nadzieję, że mi się uda. Fly Vips. Parkour. Minigame. No i mi się już nie uda. Nie, tu, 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 tu. Dobra, ale tak się zaraz zacznie. Z tego co widzę, bo jest już chyba <clears throat> z 9-8 osób. Nie wiem, czy nie słychać tłuczenia szkła TNT. Fajny nawet dźwięk. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No czemu się nie zaczyna? No. Survival Game SG Aprilcraft. Może następny odcinek będzie z tego właśnie. No czemu się nie zaczyna? Go, no. 2, 3. Jak on się tam dostał, to ja nie wiem. Na flya. No, jeszcze jedna minuta i się zaczyna. Ja nie robię cień, bo już nie wiem, czy wam mówiłem, mało czasu zostało na nagranie. Czemu on ma super jumpa? Jak tyś tam wskoczył? Ma jakiegoś jumpa pewnie dwójkę. Dobra, jeszcze 30 sekund. No i się zacznie, czyli podejrzewam, że gdzieś będzie szósta minuta i 20 sekund, a więc możecie sobie przewinąć, jak tak bardzo nie chcecie czekać. To cheater, ja cię stamtąd zwalę, zobaczysz. Okej, gra się zaraz zacznie.
A tu takie małe miejsca zostają. No, ekran mi się sam przechylił, nie wiem czemu w dół. Ej, no, co to ma być? On se może wyskakiwać, jak spadnie. To jest chamskie mocno, bardzo, ale to bardzo chamskie. Według mnie nie powinno być takich rzeczy, że da się kupować. <clears throat> To. O, jest! Jeszcze tu jestem. Trójkę jesteśmy na samej górze i nikt więcej chyba już. Jeden, dwa. On sobie wyskoczy zaraz. No, no właśnie. Uch, blisko było, już przebiegłem nad dziurą. Da się takie coś zrobić, ale to bardzo ciężko i mi się, jak widać, udało. No nie, no i który byłem? Drugi? Mhm. Drugi byłem. Tak myślę przynajmniej. No, wielka szkoda, że się nie da. No to nie wiem, czy tu. A i tak serwer się zrestartuje za minutę. Więc będzie 9-minutowy, tak myślę, odcinek. Chyba że się... O. No i gościu spadł i trzeba teraz komuś tak można pod nogi zrobić fajnie. No spadaj weź w dół, no. Panie. Spadniesz czy nie? No ile miejsca masz, żeby spadnąć, a nie spadniesz? No po prostu. Craft serwer może mogą być fajne, no ty koszt. Ja no, co on ma, że może tak skakać? Możecie mi napisać, jak gracie na tym serwerze. No i się nie uda niestety. Serwer restartowany, więc ja wam pokażę mniej więcej. To jeszcze może zrobię teraz takie szybkie. SG Apple. Czekajcie, Apple Craft.
Craft CF chyba to było. Tak mi się zdaje. A, nie. Tak, nie bez kropka. No tak. No to wejdziemy i zobaczymy. Jeszcze póki mogę. Co tu będzie? Minigame? No to szybko. Szybki taki zrobimy. Tu mogę wejść? A tu? Wejdę? Dobra. I to jest takie mniej więcej zwykłe. A tu mogą być enchantowane rzeczy. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, więc na razie, cześć.